Witajcie, witajcie. Dzisiaj taka sytuacja, wam opowiem. I byłem w sklepie w Euro. Robię sobie zakupy takie do domu, no, za 6 dych. Podstawowe produkty. I powiem wam, że przede mną goście se przyjechali Volkswagenem T4 Doka. Takim, wiecie, budowlane auto. Budowlani ludzie. I kupują se seteczki o 12. Seteczki te, no. I dwuseteczki do picia alkoholu. Czyli piją potajemnie już w robocie, żeby szef nie widział, no nie? Tak to wygląda. Tak wyglądają polskie budowy. No dramat, powiem wam. Dramat. I dziwi mnie to, dlaczego ci ludzie to robią. Musi być jakiś powód tego wszystkiego. Sam się zastanawiam. Może nie są zadowoleni zbytnio ze swojej pracy, co wykonują. I tak było widać po tych ludziach, że się nie mogą doczekać, aż to wypiją. Tyle wam powiem. No, takie krótkie rozmyślenia mnie naszły dziś. Ja myślę, że w ogóle tych małych buteleczek nie powinno być z alkoholem. Setek, dwusetek. I powinna być ograniczona sprzedaż tego. To jest niesamowite, co się dzieje w tym kraju, jak ludzie są rozpici. Tyle wam powiem. Do następnego. Napiszcie w komentarzu, co myślicie na ten temat. Heja.